Kiedy ktoś nas ignoruje, oddala się lub po prostu znika z naszego życia bez wyjaśnienia, jedno pytanie często echem odbija się w nas w ciszy. Co mogę zrobić, żeby zaczął za mną tęsknić i znów zaczął mnie szukać? To pytanie często rodzi się z bólu porzucenia, lęku przed odrzuceniem i potrzeby akceptacji. Ale jeśli spojrzymy przez głębszą soczewkę, soczewkę samouzdrowienia, jak uczy nas Louise Hay, zauważamy, że prawdziwe pytanie być może nie dotyczy drugiego człowieka, ale nas samych. Louise Hay mawiała, że wszystko, czego doświadczamy na zewnątrz, jest odzwierciedleniem naszego wewnętrznego świata. Kiedy desperacko pragniemy, żeby ktoś za nami tęsknił, być może tak naprawdę to my sami siebie porzucamy. Pragnienie powrotu drugiego człowieka może być cichym wołaniem części nas, która chce być rozpoznana, kochana i zaakceptowana, ale przede wszystkim przez nas samych. Więc co naprawdę działa, żeby ktoś zaczął za tobą tęsknić? Paradoksalnie, nie jest to bieganie za nim, błaganie, wysyłanie wiadomości czy próby zwrócenia na siebie uwagi. To, co naprawdę sprawia, że ktoś odczuwa twoją nieobecność, to twoja obecność przy samej sobie. To naturalny magnetyzm kobiety, która zamiast umniejszać siebie, żeby zmieścić się w czyimś uczuciu, rozszerza swoją miłość własną, aż do przelania. Bo nieobecność odczuwa się tylko wtedy, gdy jest coś wartościowego do odczucia. A ta wartość rodzi się wewnątrz. Dbanie o siebie, odzyskanie poczucia własnej wartości, uporządkowanie priorytetów i przypomnienie sobie o swojej wartości to potężne postawy. Kiedy łączysz się ze sobą, ze swoją prawdą i ze swoim światłem, coś zmienia się w twojej energii. Nie musisz nic mówić, ani niczego udowadniać. Świat to czuje, ludzie to czują. I tak, ten, kto się oddalił, może to poczuć. Ale ważniejsze niż to, żeby on za tobą tęsknił, jest to, żebyś przestała tęsknić za samą sobą. Louise Hay zachęca nas do przekształcania myśli o niedostatku w afirmację mocy. Zamiast powtarzać w myślach, dlaczego on mnie nie szuka, spróbuj afirmować, jestem godna miłości i jestem kochana dokładnie taka, jaka jestem. Uwalniam potrzebę akceptacji od tych, którzy mnie nie widzą. Te słowa, powtarzane z intencją, zaczynają zmieniać pole emocjonalne i wibracyjne wokół nas. Prawdziwa magia polega na skierowaniu wzroku do wewnątrz, ponieważ tam mieszka źródło wszystkiego.
Często, kiedy przestajesz kogoś ścigać, ta osoba odczuwa zmianę. I nie chodzi tylko o nieobecność, chodzi o ciszę pełną obecności, o twoją nową postawę, o twoją energię, która nie wibruje już w desperacji, ale w zaufaniu. Kiedy przestajesz biec, tworzysz przestrzeń, aby zostać odnaleziona. Ale ta podróż wymaga odwagi. Odwagi, by spojrzeć w lustro i powiedzieć: nawet jeśli on nigdy nie wróci, ja wybieram wrócić do siebie. Bo w końcu to, co naprawdę nas dopełnia, nie jest drugi człowiek, ale ponowne spotkanie z naszą własną duszą. To właśnie w tym ponownym spotkaniu z własną duszą cały scenariusz się zmienia. Bo kiedy wybierasz kochać siebie, karmić siebie, stawiać siebie na pierwszym miejscu, twoja wibracja się zmienia. I, jak mawiała Louise Hay, to, w co wierzymy o sobie, staje się dla nas prawdą. Jeśli wierzysz, że potrzebujesz drugiego, żeby być szczęśliwa, żyjesz w niedostatku. Ale jeśli wierzysz, że zasługujesz na najczystszą miłość, w tym swoją własną, przyciągasz relacje, które odzwierciedlają tę pełnię. Nie musisz stawać się kimś innym, żeby on zaczął za tobą tęsknić. Musisz tylko przypomnieć sobie, kim już jesteś, zanim pojawił się ból, zanim pojawiło się czekanie, zanim pojawiła się niepewność. Jest w tobie cała kobieta, może zapomniana, może uciszona przez lata emocjonalnego porzucenia i niezdrowych wzorców relacji. Ale ona tam jest, żywa, czekająca na twoje własne spojrzenie. Zamiast planować, jak wywołać zazdrość lub jak nim manipulować, żeby wrócił, zapytaj siebie: jak mogę ponownie połączyć się z tym, kim jestem? Czego zaniedbuję w sobie, czekając na niego? Bo często, szukając u drugiego obecności, której nam brakuje, porzucamy tę najświętszą, naszą własną. Ważne jest, aby zrozumieć, że nie jesteś karana, ignorowana ani odrzucana przez wszechświat. Jesteś przekierowywana do samej siebie. Cisza drugiego może być zaproszeniem do wysłuchania tego, czego od dawna w sobie nie słyszałaś, swojej intuicji, swoich granic, swoich prawdziwych pragnień. Czasami jego nieobecność to szansa na ponowne postawienie siebie na pierwszym miejscu. I kiedy to się dzieje, dzieje się też coś magicznego. Zaczynasz promienieć w nowy sposób. Blask, który nie pochodzi z pragnienia bycia widzianą, ale z radości patrzenia na siebie. I to właśnie ten blask budzi tęsknotę.
To nie to, co robisz, żeby zwrócić uwagę, dotyka drugiego, ale energia, którą emanujesz, gdy jesteś w pokoju z tym, kim jesteś. Ta cicha, pewna, kochająca obecność może być znacznie potężniejsza niż jakakolwiek próba skłonienia go do powrotu. Ale oto klucz. Nawet jeśli wróci, najważniejsze jest, żebyś znów nie zgubiła siebie, próbując go zatrzymać. Bo największym osiągnięciem nie jest sprawienie, żeby wrócił. Jest pozostanie przy sobie, cała, nawet jeśli on nie zostanie. Więc jeśli chcesz, żeby on za tobą tęsknił, zacznij być obecna w swoim własnym życiu. Dbaj o swoją rutynę, swoje zdrowie, swoje marzenia. Odbuduj swoją samoocenę, zmień swoje myśli. Używaj afirmacji jako narzędzia wewnętrznego przeprogramowania. Jestem wystarczająca, jestem kochana, jestem godna wzajemnej i świadomej miłości. Kiedy wibrujesz w tym stanie, wszechświat odpowiada, a czasami on wraca, ale ty już nie jesteś ta sama. I być może po raz pierwszy możesz wybrać nie z braku, ale ze świadomości. I to właśnie w tym punkcie wszystko się zmienia, kiedy przestajesz czekać na to, żeby cię wybrano, ponieważ już wybrałaś siebie. To jest esencja osobistej mocy. I to tam tkwi najgłębsza odpowiedź na pytanie, co zrobić, żeby on za mną tęsknił. Stać się tak całą w sobie, tak zjednoczoną ze swoją wartością, że twoja nieobecność staje się obecnością. Że twoja energia mówi nawet wtedy, gdy milczysz. Że twoje milczenie odbija się echem bardziej niż jakiekolwiek słowo, które wcześniej pragnęłaś wykrzyczeć. Louise Hay uczyła, że to, co projektujemy na zewnątrz, nosimy w sobie. Kiedy projektujemy porzucenie, to dlatego, że nadal istnieje część nas, która czuje się porzucona. Kiedy projektujemy potrzebę akceptacji, to dlatego, że nadal jest rana, która prosi o uleczenie. Więc zamiast działać zewnętrznymi strategiami, publikować zdjęcia, żeby prowokować, znikać, żeby wywołać efekt, udawać brak zainteresowania, żeby manipulować, spójrz ze współczuciem na dziewczynkę w sobie, która wciąż czeka, żeby zostać zauważona. Prawdziwy ruch, który sprawia, że ktoś za tobą tęskni, nie tkwi w grze, ale w autentycznej miłości, którą zaczynasz czuć do samej siebie. A ta miłość nie jest głośna, nie musi niczego udowadniać. Jest cicha, spokojna i jednocześnie niepowtarzalna. Wyraża się w twoich codziennych wyborach, w sposobie, w jaki dbasz o swoje ciało, szanujesz swoje granice, honorujesz swoje uczucia. I jest w tym procesie coś jeszcze bardziej subtelnego. Stając się całą, nie tylko budzisz tęsknotę drugiego, budzisz własne poczucie zasługiwania. Przestajesz pragnąć okruchów i zaczynasz pragnąć miłości, która cię widzi, która wybiera cię w sposób jasny, szczery i ciągły.
I co ciekawe, to właśnie ten nowy wewnętrzny wzorzec rekonfiguruje twoje relacje. Bo kiedy traktujesz siebie z szacunkiem, nie akceptujesz mniej od nikogo. Zaczynasz dostrzegać, że to, czego chciałaś, żeby on za tobą tęsknił i wrócił, może już nie być wystarczające. Być może zdajesz sobie sprawę, że zasługujesz na więcej niż ktoś, kto przychodzi tylko wtedy, gdy za tobą tęskni. Zasługujesz na kogoś, kto zostaje, ponieważ rozpoznaje twoją wartość każdego dnia. Kogoś, kto cię widzi, nawet kiedy nie próbujesz być widziana. A jeśli wróci? Żebyś była tak połączona ze swoją esencją, żebyś potrafiła rozróżnić, czy wraca, bo naprawdę cię widzi, czy tylko dlatego, że poczuł pustkę twojej nieobecności? A jeśli nie wróci? Żebyś była tak wzmocniona, tak wypełniona samą sobą, że zrozumiesz. To, co wydawało się stratą, było w rzeczywistości portalem do twojego wyzwolenia. Bo w końcu prawdziwym celem nigdy nie było sprawienie, żeby wrócił. Prawdziwym celem było sprawienie, żebyś ty wróciła do siebie. W trakcie tego ponownego spotkania ze sobą wiele odkryć nadejdzie, niektóre słodkie, inne bolesne. Być może zdasz sobie sprawę, jak bardzo kształtowałaś się, żeby być kochaną, jak bardzo milczałaś, żeby zatrzymać kogoś blisko, jak bardzo zapomniałaś o sobie, próbując przypomnieć o sobie drugiemu. I to może boleć, ale jest też wyzwalające. Louise Hay przypomina nam, że każda myśl, którą mamy, tworzy naszą przyszłość. Więc kiedy powtarzasz w myślach zdania takie jak on mnie nie chce, nie jestem wystarczająca, on nigdy nie wróci, karmisz narrację o niedostatku i odrzuceniu. Teraz nadszedł czas, aby zmienić tę historię. Nie po to, żeby on wrócił, ale po to, żebyś ty poszła naprzód. Żeby twoja przyszłość była budowana z miłości, obfitości, samowspółczucia. Zacznij codziennie afirmować. Jestem godna miłości po prostu dlatego, że istnieję. Jestem bezpieczna i w pokoju ze sobą. I kocham i akceptuję siebie dokładnie taką, jaka jestem. Te afirmacje to nie tylko ładne zdania, to narzędzia przeprogramowania. Kiedy są wykonywane z konsekwencją i intencją, zaczynają rozpuszczać wzorce przywiązania, lęku i autodestrukcji. Stopniowo będziesz czuła się lżejsza, bardziej cała, bardziej połączona ze swoją prawdziwą esencją, tą, której nie trzeba szukać, ponieważ już jest.
I kiedy znajdziesz się w tym stanie, dzieje się coś bardzo ważnego. Przestajesz wstrzymywać swoje życie z powodu kogoś. Wracasz do robienia planów, wychodzenia sama, dbania o siebie, prawdziwego uśmiechania się. Przestajesz sprawdzać telefon w oczekiwaniu na wiadomość, ponieważ teraz jesteś zajęta przeżywaniem swojej własnej transformacji. I ten ruch jest tak potężny, że nawet jeśli drugi nie wróci, rozumiesz. Tego właśnie potrzebowałaś. Wiele kobiet, rozpoczynając ten proces, odkrywa, że tęsknota, którą odczuwały, nie dotyczyła tylko mężczyzny, który odszedł. Była to tęsknota za samą sobą. Była to nieobecność własnego głosu, własnego uścisku, własnego światła. I właśnie dlatego ta droga jest tak święta, ponieważ nie chodzi w niej o to, żeby drugi poczuł twoją nieobecność. Chodzi o to, żebyś ty poczuła swoją własną obecność. Jeśli przypadkiem on zacznie za tobą tęsknić i wróci, żebyś była wystarczająco silna, aby wybrać ze świadomością. Żebyś nie wracała z braku, ale z jasności. Żebyś nie akceptowała mało z lęku przed samotnością, ale wybierała to, co cię odżywia, widzi i docenia. A jeśli nie wróci, żebyś i tak świętowała, ponieważ wróciłaś. I nic nie jest cenniejsze niż to. Stajesz się magnetyczna nie przez wysiłek, żeby być pożądaną, ale przez spokój bycia tym, kim jesteś. I to właśnie ta energia wszystko transformuje. Ona uzdrawia, ona przyciąga, ona wyzwala. Kiedy zanurzasz się w procesie ponownego połączenia ze sobą, zaczynasz rozumieć, że tęsknota niekoniecznie jest słabością. W rzeczywistości tęsknota może być potężnym posłańcem. Ujawnia, gdzie nadal jest ból, gdzie nadal istnieją fragmenty ciebie, które oddałaś bez świadomości, gdzie nadal szukasz siebie w drugim, zamiast znaleźć siebie w sobie. Louise Hay zawsze broniła idei, że życie nas kocha. Nawet w najtrudniejszych momentach istnieje kochająca inteligencja, która nas prowadzi, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydaje się to tylko nieobecnością, ciszą lub porzuceniem. Dlatego jeśli się oddalił, być może życie po prostu usuwało to, co nie było już zgodne z miłością, którą jesteś w stanie przeżywać. Czasami dystans drugiego to opieka wszechświata działająca w tajemnicy. W tym momencie największym darem, jaki możesz sobie dać, jest samoakceptacja. Zamiast ciągle pytać, dlaczego on cię nie szuka, zapytaj, co we mnie wciąż czeka na to, żeby zostać pokochane przez samą siebie. To pytanie ma moc otwierania wewnętrznych drzwi, o których nawet nie wiedziałaś, bo to tam, w najbardziej zapomnianych zakątkach twojej duszy, mieszka klucz do twojej transformacji. I ta transformacja jest cicha, ale głęboka. Pewnego dnia budzisz się i zauważasz, że nie czujesz już tego ścisku w klatce piersiowej, że nie czekasz już na jego imię na ekranie telefonu.
Że twoja energia znów płynie jak rzeka, która w końcu znajduje swoje koryto po tak długim zablokowaniu. To w tym punkcie stajesz się naprawdę niezapomniana. Nie z powodu czegoś, co zrobiłaś, żeby zwrócić uwagę, ale z powodu spokojnej siły, którą teraz nosisz w swojej obecności. Ważne jest, aby zrozumieć, że sprawienie, żeby ktoś za tobą tęsknił, nie jest czymś, czym można sterować z zewnątrz. To naturalny efekt zmiany, która dzieje się w tobie. Kiedy wibrujesz niedostatkiem, przyciągasz niedostatek. Kiedy wibrujesz obfitością, miłością własną, pewnością siebie, nie tylko przyciągasz innych ludzi, inspirujesz też tych wcześniejszych, żeby zobaczyli cię w nowym świetle. Dlatego wielka zmiana polega na przestaniu chcieć być zapamiętaną i zaczęciu przypominania sobie, kim jesteś. Odzyskaniu swojej historii, swoich marzeń, swoich zapomnianych pragnień. Powrocie do tańca, pisania, podróżowania, samodzielnego uśmiechania się. To jest droga. I w tym procesie ten, kto ma za tobą tęsknić, być może w końcu to zrobi. Ale najpiękniejsze jest to, że kiedy to się stanie, przestaniesz żyć, żeby być zapamiętaną, a zaczniesz żyć, żeby być całą. I być może, tylko być może, ta nowa wersja ciebie nie zaakceptuje już powrotu do tego samego miejsca, z którego on wyszedł. Na tym etapie podróży nie próbujesz już udowadniać swojej wartości. Wiesz, że masz wartość i ta świadomość zmienia wszystko. Zmienia twoje wybory, zmienia to, co tolerujesz, zmienia nawet sposób, w jaki kochasz. Bo w przeciwieństwie do tego, co wielu myśli, miłość nie wymaga wysiłku, żeby ją utrzymać. Wysiłku wymaga próba zatrzymania tego, co nie jest już zgodne z twoją prawdą. Louise Hay mawiała, że wszystko zaczyna się od myśli. Jeśli myślisz, że jesteś jednorazowa, przyciągasz relacje, w których czujesz się porzucona. Jeśli wierzysz, że jesteś godna szacunku, miłości i wzajemności, zaczynasz wibrować relacje, które to odzwierciedlają. Wszechświat odpowiada na twoją wibrację, a nie na twoje desperackie prośby. Dlatego zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, jaką energię teraz kultywuję? Lęk, strach, niepewność? Czy może spokój, pewność siebie i miłość własną? To pytanie jest fundamentalne, ponieważ pokazuje, gdzie wibrujesz. A gdzie wibrujesz, tam tworzysz. Jeśli pragniesz, żeby ktoś za tobą tęsknił, zacznij czuć swoją własną obecność. Pielęgnuj życie, w którym uwielbiasz mieszkać. Inwestuj w swoje dobre samopoczucie emocjonalne, duchowe, fizyczne. Stwórz codzienne rytuały, które ponownie łączą cię z twoją esencją. Medytacje, pozytywne afirmacje, świadome milczenie, świadome spacery, inspirującą lekturę. Wszystko to wyrównuje twoją częstotliwość.
A być może teraz zastanawiasz się, ale co jeśli on nigdy nie zacznie za mną tęsknić? To pytanie boli, ponieważ dotyka najgłębszego lęku przed tym, że nie jesteśmy ważni. Ale jest też wyzwalające, jeśli spojrzy się na nie z odwagą, bo jeśli on nie zacznie za tobą tęsknić, być może życie pokazuje ci, że miłość, na którą zasługujesz, to nie ta, która szuka cię tylko wtedy, gdy cię straci. To ta, która rozpoznaje cię, kiedy jeszcze jesteś obecna. Zasługujesz na to, żeby być zapamiętaną, kiedy jesteś obok, a nie tylko wtedy, gdy odejdziesz. Zasługujesz na to, żeby być priorytetem, a nie tylko zauważoną z opóźnieniem. A to rozpoznanie zaczyna się w tobie. Musisz być pierwszą, która wybierze siebie. Pierwszą, która siebie usłyszy. Pierwszą, która o siebie zadba. Kiedy to się dzieje, nawet jeśli on wróci, nie będziesz już w tym samym miejscu, emocjonalnie, duchowo, wibracyjnie. I to nie jest gorycz, to rozwój, to emocjonalna dojrzałość. To wiedza, że miłość nie jest synonimem cierpienia, wiecznego czekania, próbowania naprawienia tego, co zawsze było rozbite. Miłość, jak mawiała Louise, zaczyna się od akceptacji. A największą akceptacją, którą możesz teraz praktykować, jest akceptacja, że zasługujesz na najlepsze. Nie więcej czy mniej. Najlepsze. Więc jeśli nadal chcesz, żeby on za tobą tęsknił, kontynuuj. Ale niech to pragnienie rodzi się z twojej obfitości, a nie z twojego braku. Niech będzie naturalną konsekwencją twojego światła, a nie próbą odzyskania tego, co już zostało stracone. Prawdziwy powrót do siebie nie jest tylko symboliczny, jest głęboko transformujący. To wtedy, gdy przestajesz żyć w oczekiwaniu na wiadomość i zaczynasz żyć w pełni. To wtedy, gdy patrzysz w lustro z czułością, nie szukając odbicia tego, jak on cię widział, ale z prawdziwym pragnieniem zobaczenia siebie własnymi oczami. I w tym nowym spojrzeniu znajdujesz kobietę, która nie tylko przetrwała nieobecność, ale rozkwitła dzięki niej. Louise Hay nalegała: kochaj siebie teraz. Nie czekaj, aż będziesz zdrowa, aż schudniesz, aż on wróci. Kochaj siebie teraz. Bo miłość własna nie jest celem, jest punktem wyjścia. I kiedy wychodzisz z tego miejsca miłości, wszystko się zmienia. Nawet tęsknota, którą odczuwasz, się zmienia. Nie jest już dziurą, bólem wbitym w klatkę piersiową.
Staje się delikatnym przypomnieniem, że jesteś żywa, wrażliwa, ludzka, ale także cała. I w tym momencie zaczynasz dostrzegać paradoks. Im mniej próbujesz sprawić, żeby on za tobą tęsknił, tym bardziej może zacząć tęsknić, bo on zauważa zmianę. Zauważa, że przestrzeń, którą zajmowałaś, już tam nie czeka. Zauważa, że ruszyłaś dalej. I to spostrzeżenie może być dezorientujące dla kogoś, kto przyzwyczaił się do twojej bezwarunkowej obecności. Ale prawdziwe pytanie teraz nie brzmi już, czy on za mną tęskni. Prawdziwe pytanie brzmi, czy jeśli on wróci, nadal chce tego samego rodzaju relacji, którą mieliśmy? Bo kiedy się uzdrawiasz, zmieniasz się. Twoje wymagania emocjonalne się oczyszczają. Przestajesz chcieć być tylko kochana i zaczynasz chcieć być widziana, szanowana, akceptowana, wybierana codziennie, bez gierek, bez wątpliwości. A jeśli nie wróci, nadal wygrałaś. Bo znalazłaś w sobie siłę, o której wcześniej myślałaś, że zależy od miłości drugiego. Odkryłaś, że możesz być szczęśliwa sama ze sobą, że możesz spać spokojnie bez tego powiadomienia, że możesz czuć się kochana przez życie, przez Boga, przez wszechświat, nie potrzebując akceptacji od kogoś, kto nie umiał cię rozpoznać. Oczywiście będą trudne dni. Dni, kiedy pamięć ciąży, kiedy serce ściska, kiedy wątpliwość próbuje szepnąć, że straciłaś coś cennego. Ale w te dni pamiętaj, to, co naprawdę cenne, nigdy nie odchodzi z kaprysu. A jeśli odeszło, to dlatego, że życie daje ci większy prezent, ponowne spotkanie z twoją własną duszą. Nie musisz być zapamiętana przez kogoś, żeby udowodnić, że jesteś niezapomniana. Twoje istnienie jest już cudem. A kiedy to honorujesz, cały świat zaczyna traktować cię zgodnie z tą wartością, włączając w to tych, którzy kiedyś cię lekceważyli. Odpowiedź więc nigdy nie tkwiła w tym, jak sprawić, żeby wrócił. Zawsze tkwiła w tym, jak sprawić, żebyś ty sama pozostała. W tym, jak wybierasz, żeby więcej się nie porzucać. I ten wybór zmienia wszystko. Dochodzimy teraz do jednej z najbardziej wyzwalających prawd, jakie możemy zrozumieć na tej drodze. Tęsknota, którą ktoś za tobą odczuwa, nigdy nie będzie cenniejsza niż obecność, którą kultywujesz dla samej siebie. Bo w głębi to, co często nazywamy miłością, było tylko nadzieją na bycie wybraną przez kogoś, kto nawet siebie nie wybierał. Było to oczekiwanie, że drugi da nam to, czego my same sobie nie dawałyśmy. Louise Hay uczy nas, że podstawa wszystkich relacji zaczyna się od relacji, którą mamy z samymi sobą. Jeśli pragniesz miłości, która trwa, która jest stabilna, przejrzysta i karmiąca, musi być najpierw kultywowana wewnętrznie. Nic nie kwitnie na glebie zaniedbania siebie. I właśnie dlatego najpiękniejszym gestem mocy jest zadeklarowanie sobie: od dzisiaj wybieram siebie.
I wybierając siebie, przestajesz biec za kimś, kto odchodzi, bo rozumiesz, że prawdziwa miłość nie wymaga pogoni. Płynie, buduje się, wyraża naturalnie. Miłość nie opiera się na odczuwanej nieobecności, ale na budowanej obecności. Nie kwitnie na lęku przed utratą, ale na bezpieczeństwie bycia. A kiedy zaczynasz wibrować tym bezpieczeństwem, przyciągasz nowe możliwości, bardziej świadome, dojrzalsze, bardziej odzwierciedlające to, kim teraz jesteś. Tak, może on wróci, ale ty będziesz inna. Będziesz miała większe rozeznanie. Nauczysz się rozpoznawać wzorce, które wcześniej trzymały cię w pułapce niespełnionych obietnic. Zrozumiesz, że kochanie nie polega na kształtowaniu się, żeby być akceptowaną, ale na wyrażaniu siebie z autentycznością, nawet jeśli to odstraszy tych, którzy nie potrafią poradzić sobie z twoim światłem. I tu tkwi prawdziwa mądrość. Nie musisz pragnąć, żeby on cierpiał z powodu twojej nieobecności. Możesz szczerze pragnąć, żeby on też ewoluował. Żeby odkrył swoje własne prawdy. Żeby odnalazł swoje własne uzdrowienie. Bo jeśli macie się ponownie spotkać, niech to będzie na nowym etapie, gdzie nie ma już gierek, niepewności czy emocjonalnych zależności, ale dwie całe dusze idące ramię w ramię z wyboru, a nie z braku. A jeśli to ponowne spotkanie nigdy się nie wydarzy, to też w porządku, bo nie będziesz już czekać na coś, co jest poza tobą. Już znalazłaś wszystko, czego szukałaś: przynależność, miłość, akceptację, spokój. A tych skarbów, raz znalezionych, nigdy nie można ci odebrać. Więc co zrobić, żeby on za tobą tęsknił? Stań się niezapomniana dla samej siebie, promienieć własnym światłem, ulecz to, co boli, odzyskaj to, co zostało utracone, uhonoruj swoją podróż. Bo prawdziwy cud nigdy nie dotyczył tego, że drugi cię szukał, ale tego, że ty w końcu odnalazłaś siebie. Zakończmy tę podróż ostateczną refleksją i zestawem afirmacji głęboko zgodnych z naukami Louise Hay, abyś nie tylko zrozumiała, ale żyła tą transformacją w swoim codziennym życiu. Prawda jest taka, że miłość, której tak bardzo pragniesz, zaczyna się wewnątrz. Żaden brak na zewnątrz nie może zostać wypełniony, jeśli ty sama jesteś nieobecna dla siebie. I często to pragnienie, żeby on za tobą tęsknił, jest tylko lustrem wewnętrznej pustki wołającej o uwagę.
Ale teraz wiesz, masz moc wypełnienia tej przestrzeni, nie rozproszeniami czy zewnętrznymi obietnicami, ale swoją własną obecnością, swoim uzdrowieniem, swoją prawdą. Kiedy wybierasz siebie, zmieniasz pole wokół siebie. Ludzie zaczynają patrzeć na ciebie inaczej. Okoliczności się zmieniają. To, co wydawało się końcem, okazuje się nowym początkiem. A to, co wcześniej było cierpieniem, staje się mądrością. Bo nie ma bólu, którego nie można by przekształcić w siłę, kiedy patrzysz na siebie z miłością i odmawiasz ponownego porzucenia siebie. Tęsknota, którą on może lub nie odczuwać, nie jest już twoim punktem odniesienia. Ważne jest teraz więź, którą nawiązujesz ze sobą. To jest miłość, która nigdy nie odchodzi, która nigdy nie zdradza, która nigdy nie jest nieobecna. To jest miłość, która leczy wszystkie inne bóle. I tak, z tym nowym spojrzeniem możesz nawet kochać ponownie, ale nigdy więcej nie zgubić się dla miłości. Możesz się oddać, ale nigdy więcej o sobie nie zapomnieć. Możesz przyjąć drugiego, nie porzucając nigdy siebie. I jako ziarno tego nowego cyklu zostawiam Ci kilka afirmacji. Niech będą Twoim codziennym przypomnieniem, że Twoja obecność jest wystarczająca. Że jesteś wystarczająca. Teraz nie czekaj już, żeby on za Tobą tęsknił. Poczuj swoją własną obecność. Żyj swoją prawdą. I ufaj, to, co jest Twoje, znajdzie drogę do Ciebie, we właściwym czasie, we właściwy sposób, z właściwą energią. Z miłością i świadomością najważniejsze spotkanie już się odbyło. Wróciłaś do domu, do siebie. Mam nadzieję, że ta translacja spełnia Twoje oczekiwania i będzie świetnie pasować do narracji wideo. Daj znać, jeśli potrzebujesz czegoś jeszcze.